Witam na videotesty kropka p l. W dzisiejszym filmie podsumujemy sobie testy nowości od firmy Thermaltake, mianowicie myszki Theron oraz podkładki Conkor. Przypomnę, cena podkładki to sześćdziesiąt złotych, natomiast myszki dwieście. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od podkładki. Jak widzicie, jest ona naprawdę duża. Przypomnę, wymiary czterdzieści centymetrów jest jej szerokość, natomiast wysokość trzydzieści dwa centymetry. Mamy cztery milimetry grubości, więc jest ona naprawdę taka solidna. Od spodu ma antypoślizgową powierzchnię. Naprawdę nie ma siły, żeby ta podkładka przemieszczała nam się w czasie grania. Jest jak wmurowana. Kolejna zaleta. Powierzchnia, po której przemieszcza się nasza mysz, jest tak zaprojektowana, aby uzyskać maksymalną precyzję i dokładność sensora. Tak więc powierzchnia ta stawia lekki opór, dzięki czemu mysz nie ślizga się po prostu po niej przy jakichś drobnych ru-, ruchach, tylko zachowuje się tak, jak powinna. No i przede wszystkim w grach zapewnia to naprawdę bardzo dużą precyzję. Jak widzicie, sama podkładka też ma całkiem fajny wygląd. No i przypomnę, kosztuje sześćdziesiąt złotych jak na tak dużą podkładkę o bardzo dobrej przyczepności i fajnej powierzchni. Nie jest to cena wygórowana. Natomiast teraz obejrzymy sobie samą myszkę. Przypomnę Wam, jakie ma przyciski. Oczywiście główne lewy, prawy. Ma także rolkę, która chodzi z takim fajnym oporem. Bardzo dobrze ta rolka przede wszystkim jest zaprojektowana, gdyż ma w środku taką, e, gumowaną powierzchnię z takimi wzorkami, przez to dobrze palec się na niej trzyma, nie ześlizguje. Oczywiście działa ona także jako przycisk, nie ma z tym żadnego problemu. No i jak widzicie, sama rolka jest podświetlana. Poniżej mamy przyciski do zmiany rozdzielczości D P I. Oczywiście w górę zwiększamy, w dół zmniejszamy i zobaczcie, teraz tutaj mamy taki wyświetlacz. Mamy w tej chwili jedną taką, e, kreseczkę. Jeśli mamy zero kreseczek, wtedy mamy najniższe ustawienie. Jedna, druga oraz dwie naraz. Wtedy mamy już maksymalne D P I. Tak to wygląda. Kolejna rzecz, która jest podświetlana, jest to ten tutaj, e, obrazek takiego smoka. Jak widzicie, on też jest taki pulsujący. Możemy to sobie, e, ustawić w programie. Zobaczcie jeszcze, gdzie mamy te podświetlenia. Tutaj z tyłu, po bokach i całość tworzy bardzo fajny efekt takiego rozpraszania światła po blacie, po podkładce. Bardzo ładnie to wygląda, trzeba przyznać. No, z boku mamy oczywiście jeszcze dwa dodatkowe przyciski, tak jak w większości myszek gamingowych, oraz tutaj mamy przycisk dodatkowy.
Natomiast zobaczcie taką ciekawostkę. Od spodu mamy przycisk, którym możemy zmieniać, e, częstotliwość próbkowania myszki sto dwadzieścia pięć herców, pięćset oraz tysiąc. Możemy to robić z poziomu myszki, nie musimy wchodzić specjalnie do programu. Także możemy przełączać sobie tu profile. Zobaczcie, zmienia się wtedy podświetlenie, raczej jego kolor. I mamy tutaj aż pięć profili graczy. Kolory możemy sobie ustawić, zobaczymy to za chwilkę w samym programie. Natomiast tu mamy jeszcze przycisk, a raczej taki suwak, blokada, odblokowanie. Służy on do zablokowania tych właśnie bocznych dodatkowych przycisków. Jeśli ktoś po prostu nie chce z nich korzystać, blokuje je sobie i po prostu one wtedy nie istnieją. Sama myszka wykonana jest z matowego materiału, który jest przyjemny w dotyku, a jednocześnie zapewnia dobrą przyczepność. Boki już mamy z gumy. Jest to troszeczkę inny materiał niż ten tutaj na górze, ale równie dobrze sprawdza się w praktyce, jeśli chodzi o trzymanie. Jeśli chodzi też o wymiary myszki, to jest ona dość duża, ale nie na przykład aż tak duża jak Logitech G pięćset, którą też jednocześnie testowałem. Jeśli chodzi o ułożenie dłoni, to jest bardzo wygodne. Mysz co prawda nie jest w jakiś specjalny sposób wyprofilowana pod graczy praworęcznych, ale jest wygodna, pomimo że kształt jest taki dość uniwersalny. Jedynie tutaj lekko mamy wyprofilowane pod kciuk. No i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, ślizgacze. W tej myszce są po prostu świetne. Nie sprawiają żadnego problemu, są przede wszystkim teflonowe z dobrego materiału. E, świetnie sprawują się na każdej powierzchni. No i jeszcze jedna rzecz, którą pokazywałem w rozpakowaniu, ale przypomnę. Tutaj mamy dodatkowe obciążenia. Jest ich w sumie pięć i dają nam razem jakieś trzydzieści gram dodatkowej wagi. Z, bez nich mysz waży jakieś sto pięć gram, natomiast z obciążeniami sto trzydzieści pięć, tak plus minus. Więc nie należy do najcięższych, ale jeśli sobie włożymy te ciężarki, jest bardzo fajnie dociążona. Mnie się bardzo dobrze grało z tym zestawem w środku. Jak najbardziej polecam sobie dociążyć tą myszkę.
Zobaczmy sobie teraz test próbkowania myszy. Jeśli ustawimy ją na maksymalną wartość, nie ma żadnych problemów z osiągnięciem tysiąca herców. A tak wygląda samo oprogramowanie Therona. Przede wszystkim wita nas bardzo ładny interfejs. W pierwszej sekcji możemy ustawiać funkcje wszystkich przycisków myszy.
W Single Key możemy ustawić pojedynczą akcję. Do wyboru mamy kilka funkcji. Ciekawostką jest tryb bitewny. Jeśli go włączymy, nasze podświetlenie będzie mrugać tak szybko, jak szybko klikamy w myszkę. Jak widzieliście wcześniej, mamy pięć profili graczy. Możemy każdy z nich ustawić na zupełnie inne opcje i przełączać się płynnie pomiędzy nimi. Performance to bardzo ważna zakładka. Tutaj przede wszystkim ustawiamy D P I myszy. Mamy, przypomnę, do wyboru cztery wartości. Możemy je dowolnie skonfigurować od stu do pięciu tysięcy sześciuset D P I. Możemy też tu ustawić częstotliwość próbkowania sto dwadzieścia pięć, pięćset i tysiąc herców. Jak pewnie zauważyliście, programowo D P I dało się podnieść do pięciu tysięcy siedmiuset. Natomiast na kartoniku mamy pięć tysięcy sześćset, tak więc to jest maksymalne D P I sprzętowe. No i jeszcze zakładka do zarządzania elementami podświetlanymi. Nie mamy tu co prawda pełnej dowolności w wyborze kolorów, jednak barwy, które zaproponował producent, są moim zdaniem całkiem trafione. Na panelu sterującym mamy także specjalny przycisk do nagrywania makr, czyli kombinacji klawiszy. Standardowo makro trzeba nazwać, następnie je nagrywamy i zapisujemy. Możemy już wtedy je konfigurować pod dowolny przycisk oraz profil gracza. Wtedy wybieramy funkcję specjalną oznaczoną jako przycisk T i tam możemy ustawić to nasze makro.
No i na koniec pora na kilka zdań podsumowania naszych testów. Przede wszystkim oba produkty bardzo pozytywnie mnie zaskoczyły. Podkładka jest duża, bardzo fajnie się na niej gra, no i przede wszystkim cena nie jest wygórowana. Natomiast na myszkę musimy wydać co prawda już te dwieście złotych, ale dostajemy produkt naprawdę najwyższej jakości, o świetnym wyglądzie, bardzo dobrym sensorze, ślizgaczach, fajnym oprogramowaniu i akcesoriach dodatkowych. Jak dla mnie produkt wart polecenia. W tej recenzji to już wszystko, zapraszam Was także na kolejne, a tymczasem pozdrawiam Was, cześć!